Istnieje ogromna pokusa zmiany zasad, według których żyjemy. Jest ciągły, nieustający pomysł, żeby zmodyfikować zasady, które stają się dla nas ciężarem, stają się dla nas ogromną trudnością. I wtedy trzeba mieć tę frazę, tę myśl z księgi proroka Izajasza, że droga sprawiedliwego jest prosta. Droga sprawiedliwego jest prosta, ponieważ to Bóg wyrównuje ścieżki sprawiedliwego. To i jedyne, co potrzeba robić w takich momentach pokusy, zmiany Bożego przykazania, modyfikacji Bożego przykazania, reinterpretacji Bożego przykazania, jest oczekiwać Pana na drogach Jego sprawiedliwości.